Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że Kościół katolicki w ciągu 9 lat stracił zaufanie prawie 1/4 społeczeństwa. Wynika z badania przeprowadzonego przez IBRiS dla Polskiej Agencji Prasowej. Obecnie niewiele ponad 1/3 Polaków deklaruje zaufanie do Kościoła. Według badania IBRiS łączny odsetek osób, które deklarują zaufanie, zdecydowanie lub raczej do Kościoła katolickiego, spadł z 58% we wrześniu 2016 do 35% we wrześniu 2025. To spadek o niemal 23 punkty procentowe. Jednocześnie poziom nieufności wzrósł w tym samym okresie dwukrotnie z 24% do 47%. IBRiS zauważył, że najbardziej alarmująca zmiana nastąpiła w ciągu ostatniego roku. Między październikiem 24 a wrześniem 25 roku łączny wskaźnik zaufania spadł o 4,3 punkta procentowego. Instytut zwrócił uwagę, że jest to jeden z najgorszych wyników, jeśli chodzi o tempo spadku odnotowane w historii przedstawionych badań. Jak wskazał IBRiS, w tym czasie odsetek zdecydowanie nieufających wzrósł o niemal 5 punktów procentowych, co sugeruje, że to właśnie ta grupa jest głównym czynnikiem spadku. Prezentowane wyniki nie pozostawiają wątpliwości, mamy do czynienia z kryzysem zaufania o niespotykanej dotąd dynamice. Spadek o ponad 4 punkty procentowe w ciągu zaledwie roku to sygnał, że dotychczasowe procesy erozji zaufania przyspieszyły. Instytucja Kościoła coraz bardziej traci swoją pozycję jako naturalnego autorytetu w społeczeństwie, co jest widoczne zwłaszcza w rosnącej grupie osób, które zdecydowanie mu nie ufają. Wyniki te wskazują na konieczność głębokiej refleksji i strategicznej zmiany w komunikacji, aby móc odzyskać choć część utraconego kapitału społecznego, ocenił dyrektor do spraw komunikacji IBRiS. Według Instytutu badanie pokazuje również narastającą polaryzację wobec Kościoła. Odsetek osób, które zdecydowanie ufają Kościołowi, osiągnął rekordowo niski poziom 7%, podczas gdy grupa zdecydowanie nieufających stanowi 26%. Czy ktokolwiek jest zaskoczony? Nie pytam, czy komuś się to podoba, czy nie, że tak się dzieje, tylko czy kogokolwiek to dziwi, że przez ostatnie 9 lat publicznie wyrażana opinia o Kościele poleciała w dół. I podejrzewam, że bardzo wielu osób powie, że powodem pojawienia się tych negatywnych opinii, pogorszenia się opinii, no będzie zarówno tam próby mocnego przytulania się do rządów PiSu, tak, albo często słabe reakcje na różnego rodzaju nadużycia seksualne w kościele i tak dalej. A dodatkowo podejrzewam, że do pewnego stopnia to też jest trochę zmiana pokoleniowa, tak? Część ludzi ze starszego pokolenia po prostu wymiera. Natomiast wydaje mi się, że warto troszeczkę głębiej na to spojrzeć, przynajmniej z moich obserwacji w ciągu tej ostatniej dekady, to nie jest nawet tak, że u ludzi zaczęły się pojawiać negatywne opinie o Kościele, tylko mam wrażenie, że przestrzeń publiczna i medialna tak się zmieniła, że zaistniało znacznie więcej okazji do publicznego wyrażania tych negatywnych opinii o Kościele, co przekłada się również na ich normalizację w społeczeństwie.
Również u ludzi, którzy wcześniej być może byli zupełnie poza Kościołem i po prostu nie myśleli o nim, nie mieli żadnej głębszej opinii. Myślę, że takie osoby mają coraz więcej okazji do tego, by myśleć o nim źle. Bo to tak jak zostało tutaj trafnie zauważone w tym tekście, wcześniej, w poprzednich dekadach w ogóle Kościół kojarzył się domyślnie dobrze, no bo element tradycji, prawda, i tak dalej. I w tym momencie mam wrażenie, że ten element domyślności zasadniczo zniknął tak naprawdę z przestrzeni publicznej polskiej. I wydaje mi się, że też do tego dokłada się trochę też sam fakt przemieszczenia się sporej części komunikacji do internetu. Bo w internecie wszelkiego rodzaju negatywne sentymenty do bardzo różnych grup, tak? Mają <laughs> doskonałe środowisko do rozpowszechniania się i do wzmacniania się również, nie? Bo tutaj też mam wrażenie, że jest jednak, że jest pewna różnica jeszcze, że no nie wiem, w takiej przestrzeni, internet właśnie moim zdaniem też jest przestrzenią publiczną do pewnego stopnia, ale w przestrzeni, nie wiem, telewizyjnej największych mediów, mimo wszystko jednak nie spotkasz człowieka, który wyjdzie i ci powie tak, Kościół jest zły, a mam wrażenie, że oddolnie internetowo to naprawdę niemało części mediów społecznościowych to są przestrzenie, w których tego typu poglądy są zupełnie popularnie pojawiające się. I to też nakręca postrzeganie takich poglądów i samej oczywiście instytucji. Natomiast i tutaj oczywiście jest taka porada, że to jest okazja, że to jest ostatni czas do refleksji, prawda, i tak dalej. Natomiast w mojej prywatnej ocenie polski episkopat przejawia radykalny brak zdolności do jakiejkolwiek refleksji i reakcji na takie zmiany, więc podejrzewam, że żadne tego typu doniesienia nie skłonią do zmiany podejścia, dopóki po prostu pewna sekcja polskiego episkopatu nie wymrze i nie zostanie zastąpiona innymi ludźmi. No niestety tak to działa w bardzo dużych, bardzo starych, bardzo bezwładnych instytucjach. Nie tylko Kościół tak działa, tak <laughs> czy pewne części akademii też tak na przykład działają, prawda? Natomiast też pytanie brzmi, czy to zaufanie będzie cały czas spadać, bo bardzo często jest takie, bardzo często przy tego rodzaju wiadomościach są takie, że zobaczcie, jak tam spada to i to będzie spadać w nieskończoność aż do gdzieś tam się, do mikroskopijnych wartości, ale nie, zauważmy, że to tak nie działa w wielu innych, że tak powiem, dynamikach okołokościelnych nawet. Zauważmy choćby nawet, że poziom zaufania do Kościoła w tym momencie jest zbliżony do odsetka regularnie praktykujących ludzi, nie? Która też tam między 30 a 40% się waha. I ja wcale nie sądzę na przykład, żeby to dalej szło w dół, a przynajmniej niezbyt gwałtownie. Bo tak samo jak wiecie, tak samo jak praktykowanie, prawda, w kościele też mamy spadki przez ostatnie 3 dekady, ale to nie jest tak, że to jest spadek ciągły, tylko to się gdzieś tam powoli stabilizuje. Więc na to też warto zwracać uwagę, że trendy nie są zazwyczaj nie muszą oznaczać, że będą koniecznie kontynuowane w kolejnych dekadach, ale oczywiście to wszystko zobaczymy. I kolejno w nieco podobnym temacie. 1 września uczniowie polskich szkół podstawowych ujrzeli na swoich planach lekcji nowy przedmiot, <clears throat> wprowadzony przez ministrę Barbarę Nowacką, edukację zdrowotną, którą skomentował arcybiskup Marek Jędraszewski, który zarzucił resortowi deprawację najmłodszych. Polski duchowny zaapelował przy tym do rodziców, aby wypisali swoje pociechy z nowego szkolnego przedmiotu. Znajdujemy się w sytuacji, kiedy Ministerstwo Oświaty robi naprawdę wszystko, aby dzieciom odebrać piękno spojrzenia na siebie, niewinność serca, żeby zaoferować dziecku treści, które mogą je zdeprawować i to jeszcze pod płaszczykiem przedmiotu nauka o zdrowiu. Tak o wprowadzeniu do polskich szkół edukacji zdrowotnej mówił arcybiskup Marek Jędraszewski w niedzielę. Wyraził swoje zaniepokojenie ograniczeniem religii w polskich placówkach edukacyjnych. Arcybiskup stwierdził w swojej homilii, iż treści przewidziane w nowym programie Ministerstwa Edukacji mogą mieć na dzieci zły wpływ. Bóg nie, deprawacja tak, ale ciągle rodzice mają szansę. Do 25 września wypisać mogą rodzice dzieci z tego przedmiotu. Jeżeli się zobowiązali w chwili zawarcia małżeństwa, by przyjąć i po katolicku wychować swoje potomstwo, to teraz przychodzi czas próby, czas odpowiedzialności, czas sprawdzenia, czy naprawdę kochacie swoje dzieci, mówi arcybiskup. Jest szansa, by powiedzieć temu złu jednoznaczne nie. Jest czas, w którym po raz kolejny możecie pokazać światu, jak bardzo wam na sercu leży los waszych dzieci, kochanych dzieci. Święte zobowiązanie, wielka szansa dla was, dla waszych dzieci, waszych rodzin, ale także dla polskiego narodu, mówił metropolita. Podczas mszy w Kalwarii Zebrzydowskiej arcybiskup mówił o rodzinie jako sanktuarium życia powiązanym więzami miłości. Jest święta, bo daje życie, święta, bo jest przeniknięta przez krzyż Chrystusowy. Zwycięski dla tych, którzy w niego wierzą. W swojej homilii poruszył także kwestię równości między małżonkami w obrządku katolickim. Jako małżonkowie kształtujecie swoje małżeńskie więzy w duchu Chrystusa i Jego miłości. Abstrahując od tego, że szantaż emocjonalny może nie być najskuteczniejszą metodą oddziaływania na wiernych w Polsce w XXI wieku, że jak tego nie zrobicie, to nie pokażecie, że kochacie swoich dzieci. Więc abstrahując od tego, to zauważmy, że tak jak opisywaliśmy ze dwie prasówki temu, nie, no to okej, zauważmy, że faktycznie przedmiot edukacja zdrowotna zawiera również między innymi uczenie dzieci wartości sprzecznych z katolicką etyką seksualną. I samo to, że Kościół może chcieć zasygnalizować to, poinformować o tym wiernych i nawet zachęcić do rezygnacji z takiego przedmiotu, samo to nie jest dziwne, samo to jest zupełnie przecież zrozumiałe w świetle tego, jak to wygląda. Ale mnie prywatnie delikatnie jednak dziwi rozemocjonowane zaangażowanie w ten temat polskiego episkopatu, i czy to przez przedstawicieli takich jak arcybiskup Jędraszewski, czy list episkopatu polskiego, który był na początku tego miesiąca, który zdaje się upatrywać akurat w przedmiocie edukacja zdrowotna jakiegoś szczególnego rodzaju zagrożenia dla wzrastania młodych ludzi w Polsce w duchu etyki katolickiej, podczas gdy przecież wartości sprzeczne z katolicką etyką seksualną wylewają się z każdego kąta popkultury i mediów od dziesięcioleci? Podejście do seksualności inne niż katolickie jest dzisiaj normą w Polsce. I od bardzo dawna większość Polaków ma poglądy bardzo jawnie sprzeczne z katolicką wizją seksualności. A teraz się obudzono i stwierdzono, że szczególnym zagrożeniem jest akurat ten przedmiot. To znaczy, ja nie dziwię się, że tutaj następuje jakaś reakcja, że kurczę, może powinniśmy zasygnalizować, że sprzeciwiamy się treściom sprzecznym z katolicką wizją seksualności. To nie jest dziwne, że episkopat może chcieć reagować w ten sposób, ale ta reakcja jest wycelowana w bardzo dziwnym kierunku, prowadzona z bardzo dziwnym natężeniem i z opóźnieniem o kilka dekad. I ponownie, jestem ciekaw, czy to będzie miało... Podejrzewam, że ewentualne skutki tego są bardziej powiązane z upolitycznieniem tematu edukacji zdrowotnej, ale nie wiem. Jest to dla mnie po prostu dziwna reakcja, nawet jeżeli gdzieś na jakimś poziomie zrozumiała. Następnie co najmniej 35 osób zginęło we wtorek w intensywnych atakach Izraela na Gazę, będących początkiem izraelskiej operacji lądowej w tym mieście, poinformował dziennik Haaretz, powołując się na źródła medyczne. Dodał, że ponad 40 osób zostało rannych, a kilkadziesiąt uznaje się za zaginione. Tysiące Palestyńczyków uciekały na południe, jednak wyjazd z miasta był zablokowany. Wielu mieszkańców spędziło noc na ulicach, obawiając się, że ich domy zostaną zburzone. Ludzie uciekają, ponieważ nie mają już innego wyboru, nie mają się gdzie schronić, panuje chaos, dodała stacja Al Jazeera, opierająca się na informacjach od swoich dziennikarzy w Gazie. Izrael nakazał ewakuację wszystkim mieszkańcom miasta. Szacuje się, że przed rozpoczęciem kampanii w sierpniu było ich około 1 milion. Według armii do wtorku Gazę opuściło 400 tysięcy osób. Wojsko zapewnia, że rozbudowuje infrastrukturę humanitarną na południu potrzebną do przyjęcia nowych uchodźców. Media informują, że wielu Palestyńczyków nie chce po raz kolejny uciekać. Organizacje humanitarne ostrzegają, że nie wszyscy mają możliwość, siły i środki, by wyjechać z Gazy, a pozostałe obszary palestyńskiego terytorium nie są przygotowane do przyjęcia tak dużej liczby uchodźców. A tymczasem polski rząd podjął działania wobec kontrowersyjnych reklam promowanych przez izraelski rząd na platformie YouTube. Materiały, które według niezależnych obserwatorów mogą wprowadzać w błąd w sprawie sytuacji w strefie Gazy, wywołały wezwanie ambasadora Izraela do Ministerstwa Spraw Zagranicznych oraz interwencję w Google, informuje Rzeczpospolita. Dzięki płatnej promocji, za którą zapłacił izraelski rząd, spot został wyświetlony aż 3,3 miliona razy i często określany był jako element wojny informacyjnej, bo zdaniem obserwatorów to nie ONZ, lecz Izrael wstrzymuje dystrybucję pomocy. No bo spot twierdził, że Izrael to by chciał rozdzielić pomoc humanitarną Palestyńczykom, tylko ONZ to blokuje, a jest dokładnie odwrotnie.
Jak wynika z naszych informacji w sprawie tego oraz podobnych filmów interweniowały polskie instytucje rządowe. Może to zaskakiwać, bo jeszcze na początku sierpnia, gdy reklamy pojawiły się w YouTube, przedstawiciele rządu zapewniali, że nie mają narzędzi, by na nie odpowiedzieć. Dodaje gazeta. Jak przypomina Rzeczypospolita, resort cyfryzacji informował wówczas PAP, że nie ma możliwości arbitralnego ingerowania w treści YouTube. Podobnie mówił rzecznik MSZ, którego zdaniem resort dyplomacji nie może za bardzo komukolwiek zabronić publikacji jakiegoś spotu. No to jak to jest w końcu? To nie dało się nic zrobić? Czy jednak od początku się dało, tylko jeszcze ten miesiąc temu rząd bał się może, że domaganie się zdjęcia treści od izraelskiego rządu zostanie źle odebrane? I okazało się po prostu, że klimat polityczny jest taki, że jednak można się tego domagać, więc to zrobili? I to jest trochę też odpowiedź na pytanie, co zwykli obywatele mogą robić w kwestii zbrodni na drugim końcu świata. Mogą dawać znać swojemu rządowi, żeby się nie bał zajmować jasnych stanowisk, choćby w takich kwestiach jak komunikacja na temat tego, co się dzieje. I dalej. Egipt ponownie proponuje utworzenie wspólnych arabskich sił zbrojnych wzorowanych na NATO. Prezydent Egiptu zainicjował temat po niedawnym ataku Izraela na przywódców palestyńskiego Hamasu poza granicami kraju, czyli w Katarze. Celem bloku ma być wzajemna ochrona państw członkowskich przed zewnętrzną agresją i wzmocnienie pozycji świata arabskiego na arenie międzynarodowej. To moment, w którym świat arabski musi mówić jednym głosem i działać wspólnie, by bronić swoich interesów, powiedział egipski polityk cytowany przez libańską gazetę. Natomiast w Europie reakcje są na nieco innych poziomach. Hiszpania zapowiada rezygnację z Eurowizji, jeżeli Izrael weźmie w niej udział. Decyzję podjęła Rada Hiszpańskiego Nadawcy Publicznego, RTVE, motywując ją protestem wobec polityki Izraela wobec strefy Gazy. To pierwszy kraj z tak zwanej Wielkiej Piątki, czyli najwięksi płatnicy EBU, którzy oficjalnie grozili bojkotem Eurowizji na tle politycznym. W podobnym tonie wypowiadają się również inni nadawcy europejscy z Irlandii, Islandii, Belgii, Hiszpanii i Słowenii. No o Hiszpanii mówimy, którzy rozważają wycofanie się, jeśli Izrael zostanie dopuszczony do udziału. Hiszpański minister kultury wyraził publicznie sprzeciw wobec udziału Izraela w Eurowizji w przyszłym roku. Jego zdaniem udział kraju w konkursie muzycznym oznaczałby normalizację sytuacji, w której Hiszpania nie chce popierać ze względu na konflikt zbrojny w strefie Gazy i politykę Izraela wobec Palestyny. Choć formalna decyzja o udziale należy do hiszpańskiej telewizji publicznej, jej zarząd podjął już decyzję o wycofaniu kraju, jeśli Izrael pozostanie w składzie uczestników. Hiszpania jest członkiem Wielkiej Piątki, czyli krajów, które są największymi finansowymi sponsorami Eurowizji i mają zagwarantowane miejsce w finale konkursu. Jej rezygnacja to byłoby to duży cios dla Europejskiej Unii Nadawców i znacząca zmiana w historii konkursu. Podobne głosy pojawiają się zresztą również nad Wisłą. Polska nie powinna brać udziału w Eurowizji, jeśli będzie w niej brał udział Izrael, oceniła minister kultury Marta Cienkowska. Bardzo bym chciała, żeby to nie było wydarzenie, które staje się polityczne.
Natomiast powiem swoje osobiste zdanie, nie jako minister, ale jako człowiek. Uważam, że nie powinniśmy brać udziału w Eurowizji, jeśli będzie w niej brał udział Izrael. Minister dodała, że z bardzo ciężkim sercem przygląda się temu, co się dzieje w Palestynie. A dlaczego to nie może być jej stanowisko jako pani minister? Jestem bardzo ciekaw. Tylko to musi być jej prywatne zdanie. Więc to wszystko to jest ciekawe i teraz tak, ktoś może zapytać, ojejku, a co to zmieni? Co to zmieni, że jeżeli by się udało wymusić niewpuszczenie Izraela na Eurowizję? Czy to cokolwiek zmieni? No w sensie oczywiście to nie powstrzyma rządu Izraela przed robieniem tego, co robi, ale mimo wszystko będzie to zmiana dość duża w tym aspekcie, że to jest sygnał dla tej części społeczeństwa, która w ogóle nie śledzi polityki ani świata, przeciwko i dlaczego i przeciwko czemu w kwestii Izraela się protestuje. W sensie jest to temat wychodzący w ogóle poza sferę polityczną i w kwestii uświadamiania ludzi na temat tego, co się dzieje i potencjalnie, tak jak mówiłem wcześniej, być może oczekiwania pewnych reakcji od rządów przez obywateli, to oczywiście, że może pewne rzeczy zmienić w tym, jak to jest postrzegane i we wzroście świadomości tego. To są pierwsze kroki do zrobienia czegokolwiek, podejrzewam. Znaczy zrobienia czegokolwiek, tak? W sensie, tak jak mówiłem ostatnio, ja nie sądzę, żeby Europa miała jakiekolwiek polityczne zdolności do zatrzymania tego, ale to nie znaczy, że trzeba się przytulać do tych ludzi. Kolejno jeszcze dodajmy, że pojawiła się ostatnio dość oryginalna odezwa izraelskich służb do polskich lotnisk. Mają one nie wyświetlać na tablicach informacji o lotach z Izraela, a powodem miał być incydent w Katowicach, gdzie pasażerów z Tel Awiwu powitała młoda Palestynka z transparentem Free Palestine. Według ustaleń autorów podcastu w związku ze śledztwem, nietypowy wniosek trafił do polskich portów lotniczych za pośrednictwem jednej z firm lotniczych. Izraelskie służby argumentowały, że chodzi o bezpieczeństwo i unikanie prowokacji po zajściu w Katowicach. Z informacji dziennikarzy wynika, że lotnisko w Katowicach zaakceptowało propozycję i przestało wyświetlać część połączeń z Izraela, żeby było wygodniej po prostu turystom z Izraela, żeby nie musieli oglądać tego, co mają do powiedzenia niektórzy ludzie, którzy są w Polsce. Inaczej postąpiło lotnisko Chopina w Warszawie, gdzie realizowanych jest najwięcej lotów do i z Izraela. Jego władze odrzuciły prośbę o ukrywanie rejsów z Tel Awiwu. Zwrócono uwagę, że połączenia lotnicze i tak można śledzić w otwartych serwisach, takich jak Flight Radar, a brak informacji na tablicach przylotów mógłby jedynie wywołać większe zainteresowanie i krytykę wobec lotniska za stosowanie nietypowych, nieprzejrzystych praktyk. No właśnie. I teraz tak. Patrząc na to wszystko, z jednej strony mamy, nie wiem, zdziwienie, oburzenie, dlaczego rządy i instytucje tak niepewnie, tak opieszale, tak niezdecydowanie reagują w tego typu wszystkich wymienionych sytuacjach, ale z drugiej strony zastanówmy się, Że to chyba nie jest takie dziwne, że instytucje, które mają pewną bezwładność, są trochę zagubione w tej sytuacji. No to jak to? Możemy krytykować Izrael? No przecież to jest zwrot o 180 stopni w stosunku do tego, co było przez lata. Ostatnio widziałem zdjęcie takiego graffiti, że krytyka izraelskiego rządu to nie antysemityzm. Jasne, ale przecież jeszcze kilka lat temu za dokładnie takie hasła byłeś oskarżany o bycie antysemitą. I to również przez tych samych ludzi, którzy teraz rozdzierają szaty, że trzeba zatrzymać Izrael. I oczywiście, że w tym momencie izraelskie wojsko robi jeszcze gorsze rzeczy niż robiło w poprzednich latach, ale to nie jest tak, że kilka lat temu to tam było różowo jakoś strasznie. I z jednej strony fajnie, że tak powiem, że znormalizowano bardziej nazywanie rzeczy po imieniu w tym temacie w przestrzeni publicznej, ale z drugiej strony ja mam taką lekką obawę, że no po prostu nie łudzę się, że nagle opinia publiczna zaczęła być zdolna do chłodnej, racjonalnej oceny zbrodni dokonywanych na Bliskim Wschodzie, a raczej mam wrażenie, że to wszystko jest wynik bardzo emocjonalnej reakcji na zdjęcia i nagrania, jakie dochodzą ze strefy Gazy. I to znaczy, dla jasności, ta reakcja, pomimo iż emocjonalna, to jest poprawna w dużej mierze, ale też pamiętajmy, że jest impulsywna i jasne, że fajnie, że akurat teraz impuls idzie akurat w tę stronę, ale pamiętajmy, że to jest tak samo emocjonalne i impulsywnie sterowane, jak wcześniej była emocjonalnie sterowana niedawna reakcja niechęci do jakiejkolwiek krytyki Izraela, bo kojarzyło się to z antysemityzmem, nie? Więc mamy po prostu miotanie się między różnymi po prostu, mam wrażenie, skrajnymi punktami i to też, z tego też mogą wynikać pewne problemy. Może nie, ale mogą. Kolejno. Różnice między kobietami a mężczyznami są od dawna faktem w amerykańskiej polityce i nigdzie nie są one większe niż wśród najmłodszej grupy dorosłych Amerykanów, czyli pokolenia Z. Ale to nie tylko polityka powoduje te podziały. Najnowsza ankieta NBC News przeprowadzona przez SurveyMonkey pokazuje, jak różnice polityczne między kobietami a mężczyznami idą w parze z różnymi poglądami społecznymi młodych kobiet i mężczyzn. I oczywiście tutaj też jest wyznaczone, jak się tam różnią oceny polityczne, ale co ciekawsze, różnica ta dotyczy również innych obszarów. Członkowie pokolenia Z są ogólnie bardziej niespokojni niż członkowie innych pokoleń, a około 1/4 z nich odpowiada, że prawie zawsze odczuwa niepokój lub obawy o przyszłość. Ten wysoki poziom niepokoju o przyszłość wynika głównie z postawy młodych kobiet. 1/3 młodych kobiet stwierdza, że czuje niepokój prawie przez cały czas, a kolejna 1/3 zgłosiła niepokój przez większość czasu. Dla porównania, niecałe 2 na 10 mężczyzn z pokolenia Z zgłosiło niepokój przez cały czas. Pomimo różnicy między sobą, mężczyźni i kobiety z pokolenia Z uznali te same trzy rzeczy za najważniejsze dla określenia sukcesu w życiu.
Satysfakcjonującą pracę, pieniądze na realizację swoich pragnień oraz osiągnięcie niezależności finansowej. Wyniki te pokrywają się z ogólnymi obawami dotyczącymi kosztów utrzymania. 4 na 10 młodych dorosłych twierdziło, że inflacja i rosnące koszty utrzymania są dla nich najważniejszymi kwestiami ekonomicznymi. Pojawiły się jednak również istotne różnice. Kobiety z pokolenia Z uznały stabilność emocjonalną za czwartą najważniejszą rzecz w swojej osobistej definicji sukcesu, podczas gdy mężczyźni umieścili ją na 10. miejscu. Mężczyźni z pokolenia Z uznali dumę rodziny lub społeczności za piątą najważniejszą rzecz, podczas gdy kobiety z pokolenia Z umieściły ją na 9. miejscu. Różnice kulturowe między mężczyznami i kobietami z pokolenia Z szczególnie wyraźne są, gdy uwzględni się, na kogo głosowali w wyborach ostatnich prezydenckich. Mężczyźni z pokolenia Z, którzy głosowali na Trumpa, uznają posiadanie dzieci za najważniejszy element swojej osobistej definicji sukcesu. Kobiety z pokolenia Z, które głosowały na Kamalę Harris, uznały posiadanie dzieci za drugi najmniej ważny element swojej osobistej definicji sukcesu. Młode kobiety, które głosowały na Kamalę Harris, uznały stabilność emocjonalną za trzecią najważniejszą rzecz w swojej osobistej definicji sukcesu, podczas gdy młodzi mężczyźni, którzy głosowali na Trumpa, uznali ją za przedostatnią. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety, którzy głosowali na Kamalę Harris, częściej uwzględniają w swojej definicji sukcesu satysfakcjonującą pracę oraz wykorzystanie swoich talentów i zasobów, aby pomagać innym, zaś mężczyźni i kobiety, którzy głosowali na Trumpa, częściej wymieniają niezależność finansową, posiadanie dzieci i duchową równowagę na swoich listach cech definiujących sukces. To wszystko jest ekstremalnie ciekawe. Podejrzewam, że różnice w Polsce nie są aż tak duże, ale samo to zjawisko zupełnie różnego wartościowania rzeczy w swoim życiu osobistym jak najbardziej występuje również u nas na pewno i to jest taki namacalny objaw polaryzacji. Że to nie jest tylko na warstwie preferencji politycznych, a bo ja głosuję tak, a ja tak, ale i stojących za nimi wartości, celów życiowych, rzeczami, idei, którymi się kierujesz i które z kolei też są wzmacniane przecież przez przekaz polityczny ludzi, na których głosujemy, bo politycy doskonale wiedzą, w co wierzą ich wyborcy i starają się tego dowiedzieć i starają się w to wpasować. I zauważmy, że te podziały są potem świadomie pogłębiane przez polityków, bo można te podziały wykorzystać jako amunicję w wojnie politycznej. Jeżeli wierzysz w zupełnie różne rzeczy niż tamci ludzie, no to musisz zagłosować przeciwko nim, bo oni są źli, prawda? I jeżeli się postrzega siebie nawzajem, zaczyna się siebie postrzegać nawzajem jako kompletnie dwa różne plemiona i to nie jest nawet takie całkiem kompletnie nieuzasadnione postrzeganie, bo po prostu kierujecie się innymi zupełnie rzeczami, to znacznie łatwiej zachodzi dehumanizacja, prawda? Wtedy, bo to jest obcy nagle człowiek, tak? Nawet jeżeli mówi w tym samym języku i pod tą samą flagą, to przecież on wierzy w zupełnie inne rzeczy, nie? I to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo kiedyś, oczywiście można powiedzieć, że ojejku, bo to kiedyś to wszystkich ludzi w danej społeczności autorytatywnie uczono, autorytarnie może nawet uczono, że muszą wszyscy wierzyć w ten zestaw wartości wspólny dla naszej społeczności. Musicie w to wierzyć, bo jak nie, to jesteś na marginesie i będziemy się źle na ciebie patrzeć, albo coś gorszego ci zrobimy.
I wiecie, wtedy można powiedzieć, że nawet jeśli teoretycznie mogłeś wierzyć w co chcesz, no to praktycznie wierzyłeś w to pod wielkim, silnym naciskiem oficjalnej struktury, która promowała albo wymuszała pewne wartości. Tylko że gdy, że tak się wyrażę, to się wszystko rozpięło, to co, to teraz ludzie faktycznie sami wybierają w to, co wierzą? W sensie, czy to jest wolny wybór w sytuacji, w której rządy szczują na siebie nawzajem i aktywnie zabiegają o wzmacnianie pewnych przekonań w pewnych grupach, a firmy zachęcają na przykład regularnie do antyspołecznych postaw konsumpcyjnych i w ogóle postaw życiowych, które maksymalizują konsumpcję nawet kosztem zrywania więzi społecznych, nie? Bo to też się dzieje. W takich realiach te takie rozróżnienie przekonań, prawda, i to, że każdy sobie wybiera, co chce, to jest wolny wybór przekonań, czy może nie do końca? Czy nie jest trochę tak, że zmieniliśmy jawne autorytety mówiące ci, co masz myśleć, na niejawne autorytety, które też być może właśnie nie do końca widocznie wciskają cię w pewne pudełka poglądowe. I warto sobie zdawać sprawę z tego wszystkiego. No i to tyle. Na koniec przypominam, że w przyszły wtorek jest Dzień Chłopaka, a więc jeżeli znacie kogoś, kto również należy do klubu najpiękniejszych zakoli, to możecie chcieć podarować mu kubek celebrujący tę wspaniałą cechę wyglądu. Kubeczki i inne tego typu rzeczy znajdziecie na naszym sklepie zależy.pl, link poniżej. I tak samo poniżej znajdziecie link do bonusowej części prasówki, w której omawiamy to, że wygląda na to, iż Amerykanie i Chińczycy jednak dogadali się po prostu w kwestii oddania Amerykanom kontroli nad amerykańską częścią TikToka, ponieważ Amerykanie grozili, że wyłączą TikToka w Stanach całkowicie, jeżeli Chińczycy im go nie oddadzą i wygląda na to, że się porozumieli. Więcej szczegółów w linku poniżej i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.